Relacje z finału Orlik Polska dwa tysiące piętnaście oglądacie Państwo dzięki firmie Orlen, złotemu sponsorowi finałów.
Maciej Starowicz, witam Państwa ponownie z Łącka. Tak jak umawialiśmy się, jesteśmy cały czas w Łącku na finale akcji amatorskiej piłki nożnej Orlik dwa tysiące piętnaście. Trwa mecz półfinałowy Szczecin walczy z Bielszowicami. Jest to pierwszy półfinał, bardzo zacięty i bardzo emocjonujący. Większość tych meczów jest tutaj rozgrywanych na bardzo dobrym poziomie. Wyniki są znakomite, a więc jest co oglądać. No jest co sędziować. Pani Katarzyna Netkowska jest sędzią głównym finałowego turnieju Orlik dwa tysiące piętnaście. Jak kobieta radzi sobie z taką ilością mężczyzn i z tego co widziałem, to panuje pani nad akcjami i nie ma jakichś ostrzejszych historii podczas tego turnieju.
Muszę powiedzieć, że kiedy kobieta jest sędzią na, na boiskach, różnie to wpływa na zawodników. Przeważnie jest tak, że zawodnicy są spokojniejsi, natomiast czasami działa to jak płachta na, by-, na byka. <laughs>
No ale tutaj nie widziałem takich sytuacji. Te mecze rozgrywane są według zasad futsalowych.
Nie. Tutaj regulamin jest pomieszany. Jest trochę zasad futsalowych, trochę zasad z piłki trawiastej.
Która drużyna najbardziej dała się we znaki?
Drużyna, która już nie gra w tych zawodach, <laughs> ale po prostu zawodnicy swoje frustracje przelewali na, na sędziów. Brakowało im trochę umiejętności i, i dlatego później to tak wychodziło.
Na pewno nie była to drużyna z Góry Kalwarii. Panowie, nie udało się awansować dalej, ale dotarliście. Ja zawsze to będę podkreślał, z trzynastu tysięcy czterystu osiemdziesięciu dwóch drużyn aż do finałowej dwudziestki. To wielki sukces.
Dokładnie chciałbym powiedzieć, że to udało nam się już drugi raz. Trzy, <clears throat> przepraszam, trzy lata temu również e, doszliśmy do, do tego etapu rozgrywek, zajmując trzecie miejsce. Jesteśmy drużyną zupełnie amatorską. Codziennie każdy pracuje, spotykamy się raz, dwa razy w tygodniu. Myślę, że to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, żeby znaleźć ten czas na, na troszeczkę ruchu. A taką wisienką na torcie są takie rozgrywki, gdzie faktycznie można porywalizować już na ogólnopolskim poziomie.
Rozpoczynaliście od eliminacji gminnych, potem powiatowe, potem wojewódzkie. To trudna droga do finałowego turnieju.
Bardzo trudno. Trzeba powiedzieć, że jest duża mobilizacja na Mazowszu do, do, do takich rozgrywek. Jest mnóstwo różnych pucharów, turniejów, e, bardzo dużo drużyn. E, jest ciężko tak naprawdę przejść takie eliminacje, ale my jesteśmy w tym składzie już od, od kilku lat, znamy się doskonale i jak widać się to sprawdza do dzisiaj. Udaje się awansować drugi raz, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
To, co mówiła pani Katarzyna, po panach nie widać frustracji.
Nie, zdecydowanie nie. To jest sport, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Wiadomo, podczas meczu, co słychać po moim głosie, jest masa emocji, natomiast po meczu wszystko, wszystko jeżeli chodzi o emocje, opada i no, jesteśmy zadowoleni, że możemy tu być. Też, też chciałbym powiedzieć dwa słowa, że no tak jak mówię, jesteśmy drużyną zupełnie amatorską, nie mamy sponsorów i tutaj ukłony przede wszystkim dla burmistrza Góry Kalwarii, który, który nas wsparł bardzo, oraz Skarbnica Narodowa. Jest to firma, która jest współ, współsponsorem zawodów i, i również nas bardzo wsparła, żebyśmy się tu znaleźli. Także bardzo chciałbym podziękować z tego miejsca.
No właśnie, bo koordynatorzy akcji to jedno, ale partnerzy również to jest bardzo ważna sprawa. Pan Marcin Kałużny, Sum Sum Korda. Od kiedy jesteście partnerem akcji Orlik?
No, my debiutujemy jako organizacja charytatywna, można by powiedzieć, że nie do końca jest to bezpośredni związek między sportem a tego typu działalnością, ale postanowiliśmy wesprzeć organizatorów. Dbamy dzisiaj o dobre emocje, przede wszystkim dla najmłodszych. Jest zorganizowany bieg. Bieg ma też szczytny cel. Zbieramy w ten sposób fundusze na leczenie i rehabilitację naszych podopiecznych do programu Na Ratunek. No i zabezpieczamy też te wszystkie atrakcje dla dzieci, czyli mamy tutaj grupę animacyjną, naszych wolontariuszy, dużo dobrej zabawy, dmuchane zjeżdżalnie, skakańce, malowanie twarzy. Dbamy o tę stronę dobrych emocji dla tych najmłodszych.
No właśnie, bo tego typu turniej to również musi być dobra zabawa. Przyjeżdżają tatusiowie, dziadkowie, tak jak mówił pan Adam Mróz. Trzeba zorganizować czas dla dzieci, żeby się nie nudziły w czasie meczu.
Tak, to bardzo ważne, żeby te wspomnienia też były dobre. Natomiast chcemy łączyć właśnie ruch, pozytywne działanie z też takim edukowaniem, że bawiąc się można pomagać. Mamy nadzieję, że uda nam się to w całości dzisiaj zrealizować. Jeżeli ktoś jeszcze nie dotarł, serdecznie zapraszamy do Łącka, zwłaszcza dzieci w wieku szkoły podstawowej, które będą mogły wziąć udział w naszym biegu. Dla każdego nagrody, medale, dużo atrakcji.
Tak, zapraszamy do Łącka, drodzy Państwo, mieszkańców gminy, ale również wszystkich tych, którzy się wybrali tutaj w te piękne rejony. E, Turniej potrwa jeszcze, tak jak słyszeliśmy od pana Marcina, są również atrakcje dla najmłodszych. A kolejnym partnerem akcji Orlik dwa tysiące piętnaście jest firma, którą reprezentuje pan Marek Wygonik. Dzięki Wam są doskonałe napoje. Kolejny skarb z Podkarpacia jest promowany dzięki turniejowi. No i zawodnicy z lepszym zdrowiem, popijając tę wodę, wyjadą z Łącka.
Tak, wspaniale, wspaniale się to wpisuje w naszą koncepcję y, cudownej wody z Podkarpacia, wody Jawa, która odkwasza, która regeneruje bardzo szybko siły. W związku z tym weszliśmy w, w sponsoring tej imprezy, żeby pomóc zawodnikom szybko regenerować się i jak widzimy, walka jest bardzo mocna, wszyscy tą wodę piją. Także mm, jeszcze raz bardzo dziękujemy za taką wspaniałą organizację, bo organizacja tej imprezy mimo takiej pogody jak wczoraj była rewelacyjna. Także uważamy, że wspólnie będziemy dalej tworzyć yy, tak wspaniałą atmosferę sportową, jak tutaj jest w Łącku.
E, Woda się wczoraj lała z nieba dosyć gęsto, ale woda również była pita. To wielka satysfakcja dla firmy, że może wspomóc tego typu działanie, zwłaszcza dla sportu amatorskiego.
Tak, generalnie, generalnie wspieramy i będziemy wspierać zawsze takie imprezy, ponieważ mamy wyrób, którego nie ma nikt na świecie. Tym się możemy zawsze pochwalić. Na Podkarpaciu mamy wodę, której nikt na świecie nie ma.
Serdecznie dziękujemy. Pani Katarzyno, pani typy na finał. Jeśli pani oczywiście może powiedzieć.
E, drużyna, która strzeli więcej bramek w półfinałach, to będzie drużyna, która będzie grała w finale, prawda? Także takie są moje typy.
No tutaj mamy już cztery do zera w tym półfinale, a więc nieźle się to rozkręca. Ponieważ jeszcze pani koleżanka sędziuje mecze, czy będzie żeńska obsada sędziowska podczas finału, czy mieszana tak jak do tej pory?
E, tego jeszcze nie wiemy. Będziemy, myślę, podejmiemy taką decyzję wspólnie przed samym finałem.
Tutaj przygotowywane jest jeszcze spotkanie byłego reprezentanta Polski, znakomitego polskiego piłkarza Mirka Szymkowiaka z gwiazdami e, turnieju finałowego Orlik dwa tysiące piętnaście. Czy z waszej drużyny ktoś zagra przeciwko ekipie Mirek Szymkowiak i jego przyjaciele?
Powiem szczerze, nie mam takiej informacji, czy ktoś został wytypowany. Myślę, że takie informacje dopiero zostaną podane, także nie wiem.
Także czekamy na skład drużyny gwiazd finałowego turnieju Orlik dwa tysiące piętnaście. Sursum Corda. Oprócz Orlik dwa tysiące piętnaście dla amatorów piłki nożnej, gdzie jeszcze można spotkać Państwa i zapoznać się z Państwa działalnością?
No, głównie Nowy Sącz i region Małopolska to jest obszar naszej działalności. Prowadzimy Centrum Wolontariatu, sieć szkolnych klubów wolontariatu. Współpracujemy co roku z taką armią pozytywnych ludzi, młodych, pełnych zapału, inwencji, wolontariuszy, którzy są skupieni w tych strukturach. Jeżeli ktoś jest zainteresowany szczegółami naszej działalności, to zapraszamy na naszą stronę internetową lub profil facebookowy, tam więcej informacji. Zawsze się cieszymy, że jeżeli są towarzysze, którzy pomagają też we wspólnych przedsięwzięciach, dziełach, a razem można tę ideę Sursum Corda, czyli w górę serca w, w, urealnić poprzez działanie. Staramy się jako grupa przyjaciół, ale też ludzi, którzy są zaangażowani od piętnastu lat w działalność tej organizacji, wspólnie działać na rzecz dobra lokalnego i dzięki życzliwości, zaangażowaniu też wielu osób to się udaje, za co też serdecznie dziękuję.
Czyli z tego, co słyszeliśmy, jesteście Państwo otwarci na zaproszenia na tego typu imprezy, nie tylko sportowe, ale również pewnie turystyczne i mające taki charakter, że tak się wyrażę w dobrym tego słowa znaczeniu, ludyczny, czyli taki integracji, integrujący społeczności poszczególnych gmin czy miasteczek.
Tak, szczególnie chciałem zwrócić uwagę, że ta grupa animacyjna, która działa przy stowarzyszeniu, to też okazja po pierwsze, żeby zagwarantować na przykład odbiorcom takich imprez jak w dniu dzisiejszym, festynów, różnego rodzaju wydarzeń sportowych, plenerowych, dobrą zabawę, ale też taki aspekt pomocowy, bo zawsze w tym obszarze staramy się być aktywni, czyli Tak, poprzednio powiedziałem, poprzez zabawę pomagamy wspólnie i myślę, że takie połączenie to konkretne rozwiązanie do tego, żeby wokół nas żyło się lepiej, było łatwiej i tym, którzy faktycznie potrzebują, są w trudnej sytuacji, można było pomóc.
Dziękuję bardzo. Dziękuję przedstawicielowi piłkarzy, dziękuję przedstawicielowi dobroczyńców, którzy przyczynili się do tego, że ten turniej. Życzę, aby żadne frustracje już nie były wyładowane na komisji sędziowskiej. Drodzy Państwo, trwa pierwszy półfinał. Te mecze rozgrywane są systemem dwa razy dwanaście i pół minuty, a więc za niecałe dziesięć minut poznamy pierwszego finalisty, potem kolejny mecz półfinałowy, a my w Łącku spotykamy się znowu już niedługo, bo o jedenastej czterdzieści osiem. Do zobaczenia.
Relacje z finału Orlik Polska dwa tysiące piętnaście oglądacie Państwo dzięki firmie Orlen, złotemu sponsorowi finałów.